Szybka pora na Zetora. Cześć, witajcie z tej strony Adrian. Witam Was bardzo serdecznie z firmy handlowej Agropol Zakrzewo na kanale Mów mi Adek. Właśnie Radek wjechał do nas na plac z trzema pięknymi ciągnikami marki Zetor. Zaraz Wam tutaj pokażę, zaprezentuję, co tam za sprzęty przyjechały z Kalisza z Zetor Polska. A mamy tutaj na naszej czerwonej strzale ładowacz Zetor System ZM229P, Proxima CL 90, dwie sztuki i elegancką Forterrę HSX 120 na szerszym ogumieniu. Jakie tutaj mamy wyposażenie? O, myślałem, że będzie amortyzowana ośka, ale jednak nie. Jest tutaj to wersja podstawowa traktora. Od razu Radek podjeżdża pod rampę, czyli będziemy mieli rozładunek od razu. Nie będziemy zwlekać, ciągniki będą rozładowywane. Trzy piękne ciągniki marki Zetor na oponkach marki Petlas. No i kolejny taki krótki, spontaniczny odcinek tutaj z placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo, Marcin Kowalczyk. Forterka ładna, elegancka. 480, 65, 24 cale z przodu, 600 na 65, 38 cali z tyłu. W końcu traktor na tych szerszych oponach. Sądzę, że ciągnik jest pod klienta. Na Proximy to pewnie będą dostępne od ręki. Także ciągniczki kolejne przyjechały. Elegancko się prezentują. Jeżeli potrzebujecie kupić nowy traktor do swojego gospodarstwa, to standardowo odsyłam Was do działu sprzedaży maszyn ciągników rolniczych pod numery podane w opisie. Można też również kontaktować się mailowo na podany adres. Nasi handlowcy udzielą Państwu szczegółowych informacji na temat sprzętów na placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Ja się z Wami żegnam, tutaj już nie będę kręcił rozładunku. Każdy z Was zobaczył, jakie traktory przyjechały, jakie są tutaj na lawecie, a czy są dostępne, no to musicie się dowiedzieć z działu sprzedaży maszyn ciągników rolniczych firmy handlowej Agropol Zakrzewo.